Ziomeczki, jestem <clears throat> Michałek125 i dzisiaj sobie nagramy Clash Royale, taki luźny odcineczek, takiego z luźnego grania. No, Crown Chest dopiero za 6 godzin. Ja jestem w nowym klanie, w Husaria i sobie spróbuję zagrać. No to nie, nie chce mi się. Ech, zagram sobie arenki, parę arenek. Tak jak widać, sobie wziąłem Rocketa, bo zamiast golema, bo golemu w ogóle praktycznie nie grałem. A Rocket się przydaje. W sumie, what the hell? Jakiś nieokarty pol. Patrzcie na to. Tu, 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 tu. No co za... Kuźle. Już pan powierzy. Czy graveyardzik. Dzięki. Jezu, jaki czyp. To już jest na hita. Jej. Hehe. No jak zawsze Silver Chest. Ech. Na arenie dziewiątej. Aha, lol. Tutaj na sklepiku mam to. Tutaj zastanawiam się, za co by dać. Nie wiem, nic nie dam. Taki skład może być. Co nie? Nie umiem grać. Tak ogólnie bardzo dziękuję za 4, 5 łapek w górę pod filmikiem 30 odcinek. Jaki słapolec ma hordy mijów na... Pff, dobra tam. Cóż mu to da? No, jeżeli ja zobaczę, ja też to mam, to on zginie. Nic mu nie dało tego. No jak ma szkielety, to ma. Dawaj. To. Jezus, zap. Jeszcze graveyardor. Graveyardzik moja legendarka mała. No nie, szkieleciki dawać. Jest. O, byłaby beka, jakby mi zostało tam 1 HP. Oj, byłaby beka. No.
Wkurzę ich. Jestem w nowym klanie, Husaria. Tamten klan był słaby już. Najlepszy lider, który tam odszedł, to był Wojtek, sobie odszedł i po klanie. Ta, zapama. Kuźty, jeszcze ma Wizarda. Jaki czub. Czubciel. Pa, wieżę mu zniszczę. Nie. No ale jak puszczał mu rakieta, to jeszcze ma powierzchnię. Kurde no, Prince. Po wieży przegrałem. No. Dobra, on taka tutaj sobie bije. Ależ nic mu tu nie da. Nie da. <clears throat> Ogólnie. Clash Royale my favorite games. Tak, mój angielski jest słaby, bo nie umiem. No nie. Nie, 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 nie. Kurde. Game. Emil. Iska Polelel, coś tam, coś tam. A tak sobie zagram. Friend Battle. Skorpion 2000. Jacku. Kurde, jak widać, mój kolega gra dużo. No i nie, i ma zapa. Szkielet pewnie tym bardziej ma. To puszczę sobie tutaj, żebym miał coś z obroną. Kurde, mówiłem. <clears throat> No nie są to za dobrzy w tym klanie. To, już mam po wieży. No, po wieży pocisnął mnie.
No i Battle Ram. Nigdy nie mogę Battle Rama. No. Otwieram te skrzynie itp. Na ścianie do pola. No, jest pyk i horda. No i jest gitara. Podpyczka. Każdy ma princa w trzecim levelu. Tylko ja nie mam. No i sparki. Tutaj masz, tutaj to. Już ma potem. Szkielet honki. Już też ma. Łe. Jak on się nie obroni, to wygrałem. Ja wygrałem. Szósty level. Lol. Jest. Nagrywam odcinek. Zaraz klanowiczom sobie napiszę, że nagrywam odcinek. Nagrywam odcinek. Tak ogólnie nie było głosu w moich filmikach, bo dopiero teraz odkryłem, że muszę na słuchawkach nagrywać i będzie głos. Tak, brawo ja. Normalnie brawo ja. No, typol gra. Także. Oj nie, i ma zapa. Zapomniama. Ale już ma powierzę. No. Raczej tak. Tank, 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 tank. Tank, tank, tank. Wymyśliłem se piosenkę. Jakąś tam, tam, tam. Tank, tank, tank. Patrzcie. No i żeście patrzajta na moją roketkę. Aha. No nie. Prince. Drugi level. Kurde. Rysiek, ty draniu, przestań. No. Rysiek, przegram. Skąd? Tun, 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 a, tun, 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 tun.
Dawaj! No nie! 0 HP. Wygram. <laughs> 10 HP mu zostało i wygrałem. Moje. Dobrze mi idzie w sumie. No, 1814. No, chyba masz za dużą średnią eliksiru. Domyślam się. No mam 4,9. To jest mega dużo. Dobra, jeszcze jedna arena i koniec. Dużo typów ma zapa. To mega dużo typów. Puszczam to, puszczam to. Barbarian Hut za 7. Upyla mu się. Już ma powierzy typ. Także wiesz. Jezu, miniony. Miło miniony na ósmym to dużo. Nawet. Ale mi full. No, puszczam mu roketa. Przykro, przykro, przykro. Przykro mi bardzo. Ale takie życie. No, golem. Na drugim, też mam na drugim. Dobra, wygrałem. No nie. Kurde, Rysiek. Rysiek. Przestań mnie tutaj straszyć, że przegram. No nie i Walkirio. O, poczekam sobie na tego i wygram. Na Graveyarda. 11 minuta nagrania. Dobra, wygrałem. No, już wygrałem na luzie. Jest. Nie umiem gwizdać. Chodź, chodź. Dobra. To kończymy odcinek. Cześć, ja byłem Michałek 125 i do zobaczenia później.